Hej widzowie, ja jestem Kini, a to jest mój pierwszy odcinek z Plemie S M P. Na serwerze występują różne klasy, które ma każdy z graczy, ale o nich dowiecie się w następnych odcinkach, jak i w dalszej części filmu. Ja akurat posiadam klasę grzyba. Dzięki tej klasie mogę się skradać, mogę też być szybsza, mogę też mieć większą obronę albo większy damage. Dzięki mojej klasie mogę jeść wszystko i się nie zatruję. A to wszystko dzięki jednemu modowi, jakim jest Origins. Na serwerze istnieje również system serc, w którym jeśli ktoś nas zabije, my tracimy serce, a ta osoba je zyskuje. Stracone serca możemy odzyskać, kopiąc rudy serc albo zabijając jakiegoś innego gracza. Początek mojej gry na serwerze wyglądał dość dziwnie. Zabijam się aż osiem razy w totalnie bezsensownych i głupich sposobach. Na szczęście w moim teamie był Kaichi oraz Titans, który zaoferował mi trochę pomocy. Gdy zostało mi ostatnie serce, zabił mnie, a następnie poczekał na moją księgę, aby odrodzić mnie na nowo. Po długim powrocie do bazy, Titans podarował mi parę mocnych itemków, lecz nie po to, żebym biła się z innymi graczami, tylko abym nie straciła tak samo głupio serc jak wcześniej. Myślicie może, co ja mogę robić, skoro nie mam w planach nikogo zabijać? Odpowiedź jest prosta. Będę budować kaczkę. Aby zrealizować swój cel, udałam się z Titansem do Endu, żeby zenchantować łopatę, która pomoże mi szybko pozbierać materiały potrzebne na zbudowanie kaczki. Kiedy już zmierzałam w kierunku bazy, a tak mi się przynajmniej zdawało, bo poszłam w totalnie odwrotne kordy. Wpadłam w śnieg, a razem ze mną pełno mobów. Na szczęście na ratunek przyszedł Titans i odkopał mnie ze śniegu. Po tym zdarzeniu już prawidłowo udałam się do bazy, a tam ustaliłam, jakie bloki będą mi potrzebne na budowę kaczki. Na początek poszłam kopać piasek, dużo piasku. Następnie żwir oraz ostatnia rzecz z listy, czyli barwniki. Niestety ja nie miałam jak zdobyć ich w dużej ilości, dlatego to zadanie dałam Titansowi. Myślicie, że dał mi je tak po prostu? Nie. W zamian za jednego kwiatka musiałam powiedzieć jedno proszę. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby tych kwiatków było dziesięć, a było ich ponad cztery staki. Nareszcie, gdy już uzbierałam wszystkie potrzebne materiały, poszłam ustalić miejsce budowy. Potem wzięłam się do roboty i zaczęłam budować. Wszystko poszło było wiele lepiej i sprawniej, gdyby nie one. Walone fantomy. Przez nie nie tylko budowałam dłużej, ale i też straciłam bardzo dużo armora. Gdy kaczka była już skończona, poprosiłam paru graczy o reakcję.
Jest! Widzowie, pokczam, mamy trójząb! <laughs> No widzisz, przy kaczce, to jest kaczka szczęścia. To już mogę ocenić? Nie no, generalnie kaczka tak w skali od jeden do dziesięciu dałbym sześć. Ale nie, nie, ale generalnie, że mi trójząb dropnął, to ósemkę dam, nie? Jak coś.
Ci to jest kaczka szczęścia.
O, czy tutaj jak zabiję tego utopca, to że tak powiem, mam sto procent szczęścia na trójząb? Gwarancja taka jest, dobrze, dobrze rozumiem. Kurczę, nie no fajnie to wygląda, kurczę, taki ogonek tutaj. Widać tu pracę włożoną. Jest tutaj klasa zrobiona. Co to ma?
Bardzo fajna kaczka, generalnie nienawidzę kaczek, więc ją kiedyś ustrzelę.
Po krótkiej nieobecności na serwerze z moją kaczką stało się coś dziwnego. Jest cała ze złota. Czy to serio kaczka szczęścia?